E P zero dziewięć zero zero siedem. O
Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej trzydzieści sześć.
E P zero siedem czterysta osiemdziesiąt. Nadjeżdża N pięćdziesiąt siedem tysiąc sto dwadzieścia dziewięć. Wjeżdża na Kraków Główny. E, pociąg jedzie do Katowic. N siedemdziesiąt osiem A zero zero dziewięć. I odjeżdża z Krakowa do Katowic.
Will arrive with delay of about twenty minutes.
Jedzie N pięćdziesiąt siedem.
Please listen to the next announcement.
N pięćdziesiąt siedem jedzie. Nie, Pendolino jeździ. Bodajże tysiąc sto siedemdziesiąt albo tysiąc sto dwa, albo tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa. tysiąc sto siedemdziesiąt będzie. Oto Pendolino jedzie E P zero siedem tysiąc trzydzieści dziewięć. Intercity Zefir, Kołobrzeg, Kraków Główny. Intercity Zefir, Kołobrzeg, Kraków Główny. I podjeżdża S M czterdzieści dwa
Jedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej czterdzieści sześć.
po wagony na tor, od, na tor bocznej lokomotywowni. S M czterdzieści dwa. I wjeżdża pociąg N pięćdziesiąt siedem osiemset czterdzieści
Tor numer trzeci przy peronie drugim.
na Kraków Główny, który później prawdopodobnie jedzie do Kozłowa.
Pociągu o godzinie osiemnastej.
Kozłowa.
Uwaga!
Przypominam, to jest osiemset czterdzieści.
Planowy przyjazd o godzinie osiemnastej dwadzieścia trzy przyjedzie z opóźnieniem około dziewięciu minut. Opóźnienie może być związane.
Albo do Krakowa wjeżdża.